Muss erneut Appell gerichtet werden. Es muss weitergekämpft werden. Es geht nicht. Ihr dürft nicht handeln. Ihr müsst gehorchen. Ihr müsst euch fügen. Ihr müsst euch diesem unerhörten Zwang beugen.
Hej, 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 witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest Enemy Front, witajcie. Oj, no cóż moi drodzy, no cóż moi drodzy, e, wróciliśmy do Francji. Ostatnio e, broniliśmy się twardo w kościele Świętego Krzyża w Warszawie podczas Powstania Warszawskiego, a teraz znowu wracamy do wspomnień. Dobra, tam stoi dwóch Szwabów e, przy tym transporterze. Jeszcze jeden trzeci tam troszkę za nimi. W sumie za budynkiem on jest. No dobra, zobaczymy. Czy tutaj coś mamy? Raczej nie. Dobra, słuchajcie. Spróbujemy się troszkę podkraść. Myślę, że pójdziemy od strony pola. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tam jest też jeszcze ktoś. Uwaga, będę kichał. O, ale mnie w nosie zakręciło. Oj, przepraszam was. To się zdarza. O, co mnie tak na kichanie wzięło? Dobra. Idziemy dalej, moi drodzy. Tu jakieś kamienie. Na spokojnie, na spokojnie. Czy w tym domu ktoś jest? Oj, widzę Szwaba. Dobra.
Ich weiß nicht, was genau der Zug transportiert. Ich habe nur Gerüchte gehört.
Gerüchte reichen mir. Sie sind das einzig Interessante hier.
Nur ein Wort. Spezialeinheiten.
Das glaube ich nicht. Wieso sollten Sie für ein paar Pöbel mit Jagdgewehren Spezialeinheiten herschicken?
Du solltest es aber glauben. Ich habe die Befehle vor ein paar Tagen im Büro des Hauptmanns gesehen. Es scheint, als wäre der sogenannte französische Widerstand General Hoth ein Dorn im Auge.
Hast du gehört, was diese Typen in den Niederlanden getan haben? Jetzt tun mir diese französischen Bauern fast ein wenig leid.
Dobra, widzimy kolejnych Szwabów.
Sie hätten einfach auf ihren Bauernhöfen bleiben sollen. Wenn sie Krieg wollen, werden sie ihn bekommen.
Sporo ich tu. Mówiąc szczerze. Ale spokojnie. Zakradliśmy się tutaj. Tu jest jeden.
Oj, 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 dobra. Ten jest tu przy rzece. Tu jeden stoi plecami odwrócony do mnie. Tu jest. Oznaczmy, oznaczmy go sobie. Czy nie da się go oznaczyć? Może jest za blisko. Dobra, zlikwidujemy go. Tak. Soczyście załatwiony typek. Jeden typ zdjęty. Tych dwóch tam niepokoją mnie oni. Tutaj są winorośla. No, spokojnie. Czym ja tutaj dysponuję? Mam jeszcze snajperkę. Mam kolta. No i ktoś mnie próbuje wypatrzeć. Mam jednak nadzieję, że mu się to nie powiedzie. Dobra. Chciałem wziąć gościa jako zakładnika, ale się to nie powiodło. Dobra. Zbieramy fanty. Trzeba przyjąć jakieś, jakąś pozycję sensowną, bardziej sensowną. Dobra, ja wam dam szajsę. Dobra, nie ma sensu strzelać na oślep. Co my tu mamy? Strzelba. Strzelba Winchester mnie raczej nie interesuje. Wejdźmy na piętro. Uwaga, tutaj jest typek. Tam się skitrał. Dobra, tu jest amunicja. Mam też granat. O kurwa. To był głupi pomysł. Dobra. Ten typ wyeliminowany. Dobra, załatwiony. Dobra. Niech mają się czym zająć. Nie wiedzą, że ktoś ich ostrzeliwuje. Dobra, na razie robimy sporo hałasu o nic, tak właściwie. Paru szwabów zabiliśmy, ale nic poza tym. Zero efektów. Nie, tak go nie trafię. No. Chodź tu, gnoju.
Uuu, to może być ciekawe. Dostał! Pięknie. Tam typ zmienia pozycję. Dobra.
Ich sehe ihn!
Mały strzał na oślep. Okej, musimy stąd zejść. Bo tak to niczego nie ugram. Tu jest ten typ po drugiej stronie rzeki.
Ich kann ihn nicht sehen!
Dobra, zdjęty. Okej. O, gdzie jesteś, cwaniaku? Okej, dorwałem go. Granat, uwaga.
Da ist er!
Dobra.
Ich brauche Munition! Ja!
Kurde, skąd on wali? Ale pluje ołowiem. Tam skądś. Dobra, mam go. Prawie mnie dorwał. Słyszę pociąg. To chyba znaczy, że trzeba się śpieszyć. Tu jest ktoś. Dzień dobry.
Ich weiß, dass du hier bist!
E, chodzimy w kółko. Załatwiony. Dobra, weźmy ładunki wybuchowe. To się może nam przydać. Okej. Zobaczmy jeszcze u góry, co tam mamy ciekawego. No, raczej nic. Wow, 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 wow. Chwilunia, momento. Kto tam tak pluje z tego karabinu maszynowego? U góry są. U góry są. Dobra. Tam jest gniazdo. U, chyba gościa załatwiłem. Dostał, pięknie. Okej.
Na moście? Czy pod mostem? Tu jest typ. Dobra, załatwiony. Sprawnie i szybko. Bez zbędnych ceregieli. Dobra, musimy przejść. Idziemy, idziemy. Świetnie ta woda wygląda. Wow. A, tutaj ładunki wybuchowe. No i zobaczymy, jak to wyjdzie z mostem. Jedzie ciuchciąg. Pędzi. O, pociąg pancerny. No, no. Niezły rozpierdziel. To mi się podoba. Okej. Dzień dobry. No, nie żyj. Co za suczysyn, no. Nazistowski. Dobra, musimy się tam udać. Ciśniemy więc. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Przed siebie. Na pewno za chwilkę się tutaj zaroi od Niemców. Zrobi się mało przyjemnie. O, coś tu jest. Jakieś zabudowania. Sprawdźmy, co my tu mamy. Na razie... A nie, ciężarówka stoi. Myślę, że możemy się tutaj spodziewać towarzystwa Hitler synów. O, i są sami Hitler syny. O, dobra. Trzech typów. Trzech typów. Jeden na wieży, snajper. Prawdopodobnie. Na pewno trzeba coś zrobić z tym. Fuck. Dobra. Wow, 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 wow. Hola, hola, basta. Nieźle młócą. Tak jest, zdjąć tego snajpera. Oberwał, pięknie. Dobra, ci tu zdjęci. Dobra, załatwieni. Jeszcze ktoś do mnie napieprza.
Ich hab freies Schussfeld!
Dobra. Przeładujmy. Spokojnie, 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 dobra.
Myślę, że będzie szło jakoś wykorzystać te kłody zawieszone na tych dźwigarach.
Ich kann ihn nicht sehen!
Dobra, zdjęty.
Er ist hier drüben!
Zdjęty. Zdjęty. Dobra, to na razie czysto. Wyczyściliśmy tu troszeczkę. Mówiąc szczerze, mi to pasuje. Okej. Co tu słychać? Dobra. Amunicja. O, Welrod. Ja bardzo lubię wel, wel, Welrody. Pierwszy karabin, pistolet, przepraszam, pistolet z tłumikiem. Produkcji brytyjskiej. Dobra, musimy się udać w tamtą stronę. A więc ciśniemy. Tak, doładować snajperkę. Dobra, weźmy Welroda. Wchodzimy do jakiegoś zamku kolejnego. E, Przyczajmy się tutaj. Zobaczymy. B, nie V. Na razie wygląda na to, że jest tu w miarę czysto. Przynajmniej nie widzę zagrożeń. Na pierwszy rzut oka, chociaż wolę nie tracić czujności. O kurwa, konwój. Dobra.
Wir werden angegriffen!
Dobra, ale nie wiedzą, gdzie jestem. Ktoś tu idzie.
Ich sehe ihn!
Załatwiony. Załatwiony. Widzicie, Welrod się przydaje. Hola, hola, hola. Ktoś mnie widzi. To mi się nie do końca podoba.
Zeig dich!
Na spokojnie.
Er ist hier drin!
No kurna, co za szwabus. Dobra. To by było na tyle. Oż ty. Dostał. Dobra.
Sami tego chcieliście. Dobra, ciężarówka zniszczona. Podszturmować tu. Skąd oni walą? Z krzaków, kurna. To tłumaczy, dlaczego skurwysynów nie widziałem. Okej. Rozejrzyjmy się tu trochę. To w ogóle można wysadzić. Okej. Pięknie, pięknie. Sprawdźmy. O, tu jest jakiś karabin. Spoko. Jakaś mapa. E, sprawdźmy tutaj coś jest. Myślę, że nic. Okej. Idziemy dalej. No, możemy dużo szerszy krąg tutaj zatoczyć. O, tu jest S D K F Z pierwszy, czyli transporter opancerzony. A, chyba najpierw musimy wziąć materiały wybuchowe. Tam stoi czołg przed nami. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czy ja mogę tędy przejść? Myślę, że bez, bez większego trudu. Przez to przejdę. Hm, nie. Muszę iść dookoła, a więc tamtędy. O, tu jest wyrwa w murze, przez którą na pewno dam radę się przedostać. O kurna. O, wyłaź stąd. Wyłaź stąd. Fuck sake. Znowu tu wlazłem. Dobra, wejdźmy tędy na górę. No, nie jest tu łatwo. Sprawdźmy teren. Dobra, widzę Szwaba. Wie o mojej obecności. Myślę, że go trzeba zlikwidować czym prędzej. Dobra, zdjęty. Bez zbędnych ceregieli. Widzę drugiego. Drugi transporter. Transporter opancerzony. Co my tu mamy? Kolejny typ. Dobra, snajperka się sprawdza.
Okej. Mamy ich. Dobra, weźmy coś na bardziej bezpośredni dystans. Ktoś mnie widzi, ktoś mnie widzi. O, wślizgi też można zrobić. Poczułem się prawie jak w tym, we Far Cry'u. Ten mnie tutaj chciał zaskoczyć. Dobra, musimy się udać tam. Powinny być materiały wybuchowe. Dobra. Przeładuj, przeładuj, przeładuj. No, tu stoi Panzer trzy. Dobra, musimy się tam jakoś dostać. Ale spokojnie. Teraz coś wykombinujemy. Hola, hola. Kurde, ale ruiny tu są tego zamku. O, tędy można przejść. Co my tu mamy? No i teraz na górę. Dobra, czekajcie tylko. Sprawdzę sobie... A, to są cele dodatkowe, więc możemy je spokojnie wykonać. Co prawda mi został jeden granat, co nie jest zbyt miłe. Nie ma tu gdzieś granatów, bo by się przydały. Szkoda, że ten jeden zużyłem. Żałuję trochę, ale w miarę możliwości. Tak, chyba tego nie zniszczę. Nie ma tu czegoś, co można byłoby strzelić. I to cholerstwo by wyleciało w powietrze. Czekajcie, co my tu mamy? Przydałoby się tu coś. Jakieś smakołyki w postaci granatów. O, znajdźka. O, są granaty. Pysznie, pysznie. Dobra. Myślę, że możecie się już pożegnać z tym K F Z-em. Pięknie. Zniszczony. Dobra, teraz ten czołg.
Zobaczymy. Za nim są chyba materiały wybuchowe, które dałoby się radę zdetonować. Są, ale trochę kawałek od niego. Jakiś Panzerfaust lub cokolwiek. No bo chcę te, te zadania poboczne wykonać, no mimo wszystko. Nie mam materiałów wybuchowych. A szkoda. Kurde, takie to tu, tutaj to se stoi takie. Dobra. Nie ma na pewno nic tutaj. Jesus, szkoda. Szkoda, szkoda. Słuchajcie, wrócimy się do tego drugiego K F Z-a. Tu jest S D K F Z. Mamy tu coś, co by się nam mogło przydać przy zniszczeniu dziada. Dobra. No i za chwilę będzie boom. Dobra. S D K F Z zniszczony. No i został mi jeden granat, którym niestety zbyt wiele tutaj nie zdziałam. Jeszcze tutaj się rozejrzyjmy. A, ja tu się męczę, tu takie smakołyki leżą. No, i od razu świat stał się piękniejszy. Dobra, tędy nie wejdę. Oj, jak stąd wyjść? Dobra. Idziemy tędy. Ciśniem, ciśniem, ciśniem. Dobra. Obydwa transportery opancerzone zostały zniszczone. Teraz zajmiemy się czołgiem. Myślę, że już nie powinno być z tym większych kłopotów. Dobra. Na ile by cię ustawić? A ustawmy cię na dziesięć. Dobra, spadamy. Dobra, zobaczymy, jak wyleci w powietrze. Ładnie. Dobra. O, to teraz to ja już mogę iść kontynuować moją misję. Zadanie wykonane, dodatkowe. A ja lubię takie smaczki, aby... Yy, lubię takie smaczki, jeśli mogę za ich pomocą yy, utrudnić życie nazistom. To jak najbardziej. Dobra.
Okej. Okej, dobra. Przeszliśmy dalej. No, jestem ciekaw. Eee, tu co tym razem? Chyba dalej. Chyba dalej będą Włochy. Przepraszam, Francja. Przepraszam, Francja. E, mój błąd. Okej, moi drodzy. No cóż, gierka znowu się mm, troszeczkę zawiesiła e, podczas e, load screena, ale no cóż, to się zdarza widocznie w tej grze. E, muszę o tym pamiętać. Mm, ale spokojnie, nic nie straciliśmy. E, wszystko jest w porządku. E, no cóż, moi drodzy, myślę, że tutaj zakończę mój odcinek. E, mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam was do komentowania oraz do oceniania tego filmu, jak i do subskrybowania mojego kanału. A tymczasem ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia. Na razie, cześć i czołem. Ciao. Do następnego.